Pomnik króla Zygmunta w Krakowie, niby się nie rusza, a za chwilę się poruszy. Oh my God. i tak król wszystko wytłumaczy król powiedział wszystko co trzeba uwaga, uwaga. uwaga bo król tutaj pilnuje to tyle na razie królu idziemy dalej królu idę dobrze i panuj z nas z tym światem